Witam wszystkich bardzo serdecznie i dzisiaj będziemy grali w mapę horror. Tak, ostatnio w ogóle w sumie jest jakiś taki, nie wiem, maraton horrorkowy czy coś takiego. O, z mapy o nazwę, czekaj, jak to się nazywało, Boże, e, Beware. Więc tak, dzisiaj będziemy grali w mapę horror Beware, czyli no na polski strzeż się, obawiaj się, coś takiego. Ym, Jest to dosyć stara mapa, ale jest to mapa horror. Bardzo prawdopodobnie dobrze zrobiona. No, no stara, no z rok ma. I jest druga część, więc można też nagrać drugą część. Więc co? Zostawcie łapę w górę, suba na tym kanale i zaczynamy. Dobra. Mam iść po tej ścieżce, tak? Dobra. Idziemy po tej ścieżce. Jezus Maria, ja już, mi się już to nie podoba.
Co jest nie tak z tą grą? Ech, muszę odpocząć.
Widzę, że... Co to jest? Widzę, że to będzie potężna gra. Autor Kuki dwadzieścia pięć. Start mapy. Siemano! U, u. Jak takie coś ma mnie gonić, to ja, ja w to nie gram. Start. O.
Ktoś do mnie dzwoni.
Hmm. Podążaj za gwiazdami. Siema.
Halo?
No proszę, proszę, kto do mnie dzwoni?
Tyle to trochę podgłośnię, żebyście słyszeli.
Cześć, słońce. Jak minęła podróż? Opowiadaj.
O, nawet nie pytaj. Myślałam, że to się nigdy nie skończy, ale w końcu dotarłam. A ten dom wygląda wspaniale. Te łyse drzewa otaczające cały teren i góry w tle czynią go jeszcze piękniejszym. Jak w ogóle znalazłeś ten dom?
No, kupiłem go od znajomego, sam nie tak dawno go kupił, ale W związku ze śmiercią jego żony postanowił mi go odsprzedać. Odpalił mi go za pół ceny.
Co? Jego żona nie żyje?
Nie mówiłem ci? Biedulka się powiesiła. Dzień przed wypadkiem skarżyła się mężowi, że czuje się obserwowana. Obsesyjnie rysowała oczy na ścianach i podłogach, <laughs> ale spokojnie, niczym się nie przejmuj, nie musisz się o nic martwić.
Wiecie co? Ja bym tak szczerze nie opowiadał tej, nie wiem, czy to jest chyba, chyba naszej żonie, ja bym tego nie opowiadał tak naprawdę. Żeby się tak nie stresowało.
Mój znajomy się tym zajął. Wszystko zniknęło. Dom wygląda jak nowy.
Nie wiem, czy to żona, czy, czy ktokolwiek, ale tutaj jest drugie łóżko, to pewnie żona czy coś.
Straszne. Kiedyś na imprezie wspominał mi o niej. Zawsze była szalona. Myślę, że przeszłość tego domu nie powinna nas interesować.
I bardzo dobrze.
Jeżeli skończymy przeprowadzkę, szybko o tym zapomnimy. Tylko nie wspominaj o tym naszym kuzynom, kiedy przyjadą. Nie będą mogli zasnąć.
Ha, nie, nie, nie. Nawet nie miałem takiego zamiaru.
Już idę! Kochanie, muszę iść. Przyjechała ostatnia ciężarówka z rzeczami.
W porządku, też będę wychodził. Będę za jakieś trzy godziny.
Pa!
Hmm, powinienem już wyjść.
Mogę włączyć dialogi. Gdzie? Jak będę? Jak? Tyle się napracowaliście? Nie, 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 nie. Będą dialogi. Dobra, wychodzimy. Oho, ho. Beware. No, no, no.
A, dalej nie przejadę. Może się rozejrzę. Na pewno ktoś mi pomoże.
Hmm. Spokojna okolica. No drzewo się zawaliło. Drzewo się zawaliło. O, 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 tam coś jest. Czy mogę coś wziąć z bagażnika? Nie. Nie ma tutaj bagażnika. Yy, jak ja mógłbym tutaj tędy przejść? Tędy tu? Mogę? Mogę. Fajnie, że tutaj pokazuje mi, gdzie, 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 ma, gdzie mam iść.
Co to za miejsce?
No co, jakiś zwykły lasek czy coś. Co, co tak się martwisz? Ja bym tam nie szedł. Ze strzałką. Yy. O mój Boże. Bo ja mam te, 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 teksturpakę jakiegoś. O Boże, ja zapomniałem o tym, żeby go wyłączyć. Jezus Maria. Dobra. Muszę się ogarnąć. Ja ogólnie dzisiaj chciałbym, żeby ten film był taki dosyć spokojny, żeby... No, taki na luzie, tak z czterdzieści minut, żeby trwał film.
Ktoś jest chyba w środku. Mógłbym tam wejść, ale musiałbym czymś wyważyć drzwi. Dom wygląda na opuszczony.
Aha. Y, ja podziękuję może? Dobra. Y, powiem wam, czuję się bardzo niekomfortowo. Bardzo niekomfortowo. Ty, ja tu skakać nie mogę. Ty, ja tu skakać nie mogę. Ja tu skakać nie mogę. Nie, tutaj nie. Musimy się wrócić. <clears throat> Może gdzieś tu? O. O, ho, ho. Ciekawe, kto zna... Z, z... Dobra, mamy siekierę. Żelazna siekiera. Dobra. Tylko pytanie, gdzie był teraz ten dom? Mm, nie tu. Tam był. Dobra, ale powiem wam, jest, jest na razie klimacik. Co to jest? E? Jakie ładne teksturki. Czy my właśnie dostaliśmy się do backroomsów? Siema? Coś gdzieś? Może? Cokolwiek? Nie, tu są drzwi zamknięte. Eee, kwiatek! Jaki realistyczny to w ogóle jest. Taki mega, mega ładne. To mi coś nie pasuje. My chyba tam musimy iść. Nie pasuje mi to. Um, to chyba nie jest normalne. Czy mogę tutaj coś pójść? Nie mogę. Czy ja muszę iść do tego pancerza profesjonalnego? Wiecie o tym, że ja tam nie chcę iść. Wiecie o tym, że ja tam nie chcę iść, co nie? Nie, nie chcę. Nie chcę tam iść. Dobra, idziemy. Siema? Coś gdzieś, coś. Jumpscarujesz mnie? Siema. O!
Co do...
Siema, gościu! Oko! O, oko! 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 Dobra. Siema.
Przepraszam, możesz mi powiedzieć, co tu się do cholery dzieje?
Nie jesteś gotowy.
Gotowy?
Sam nie jesteś gotowy.
Na co?
On cię obserwuje.
Kto, ty?
Co?
Nie, no chłop ma schizofrenię po prostu, Boże. Nie.
Dobrze się czujesz? Od niego się niewiele dowiem.
No schizofrenik, no. Dobra. Las. Yy. Zasada lewej ręki. To mnie na pewno zabije. No, jednak nie. Jednak, jednak mnie nie zabije. Dobra. Dobra. Ale powiem wam tak, głucha cisza. To jest jedna z najgorszych rzeczy, jaka może być. Tutaj. Co to jest za miejsce? Halo? Halo? Halo, halo?
Czekaj!
Co jest? To jest niemożliwe. Chrzanić to, spadam stąd.
Co?
Nie zamykałem auta.
Ja? Siema. Nie idź do mnie. To jest trochę za dużo dla mnie. To jest za dużo jak dla mnie. Mm, ja powiem tak, ja ogólnie teraz w tym filmie dosyć mało się odzywam. Wiem o tym, ale tak mógłbym to powiedzieć, że mm, troszeczkę ciężko mi się to nagrywa. Jakbym włączył kamerkę, żebyście wy wiedzieli, jak ja teraz siedzę, tak daleko od monitora, Boże Święty, żebym jumpscare'u nie dostał.
To jest naprawdę chore, ale też przy okazji fajne, bo, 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 bo ja lubię takie klimaciki, lubię, lubię, lubię. Co to się właśnie stało? Ała! Moje uszy, Boże! Boże, ała! Ała! Co to jest? Z- Oho! Gościu, co, czego ty ode mnie chcesz? Co się śmiejesz tak? Ui, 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 ui. Czyli to coś mnie obserwuje, tak? Tak teoretycznie, czy ja mógłbym do niego pójść? Nie, wiecie co, nie chcę. Dobra, jolo, idziemy tam. Dobra, myślałem, że on się przemieszcza razem ze mną. U! O! Siema. Czemu to jest czaszka? Siemano. U, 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 u. U, u. U, u. U, u. U, u. U, u, u. U, coś gdzieś, coś może, coś. Kiedy to się stało? Co to było? No, co, ale co mnie cofasz, dziadzie, ty głupi? Czemu to jest odgłos jakiejś żaby? Ohoho. Udało mi się. Udało mi się. I co teraz? Ktoś się gościu zaśmiał i, i, i co? Tam jest radyjko, tu coś jest. Siema? Drzwi. I need drzwi. Ja to na zawał padnę jak nic. Wiecie o tym, że tam nie chcę iść, co nie? Ty, nagrywa się? O Boże, już się wystraszyłem. Nagrywa się.
Jakie jaja! Tak się da? Nie, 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 nie. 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 O Jezus Maria. Na lewo. Jezu. Nie, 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 nie. Nie, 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 to, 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 to za dużo dzisiaj dla mnie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Yy, nie. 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 To za dużo, nie. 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 Ja mus muszę zrobić przerwę, nagram drugi film za jakiś rok.